Украинской стороны очень хорошо было бы
Dobrze by było, gdyby strona ukraińska zawarła rozejm na co najmniej trzydzieści dni i jesteśmy za tym, ale są pewne szczegóły.
хотя бы на тридцать суток.
Co zrobimy z obwodem kurskim? Jeśli zaprzestamy działania wojenne, czy wszyscy, którzy tam walczą, opuszczą terytorium?
Но есть нюансы. В чем они заключаются? Первое. Что мы будем делать
Cała linia naszej ofensywy to dwa tysiące kilometrów.
участком, по крайней мере,
Jak będą rozwiązywane kwestie dotyczące ofensywy?
если мы прекращаем боевые действия на тридцать суток, что это означает?
Czy te trzydzieści dni wystarczy, aby w Ukrainie zaczęła się mobilizacja, albo znowu dostarczali im zachodnią broń?
Что все, кто там находится, будут выходить.
A może dlatego, żeby przeszkolić żołnierzy? Jeśli tak się nie stanie, powstaje pytanie o kontrolę tej ziemi.
Мы их оттуда должны выпустить после того, как они совершили массу преступлений против мирных граждан.
Kto będzie ją kontrolował?
Posłuchajmy, co mówił Władimir Zełenski.
Він фактично готує відмову станом на зараз.
Putin dokładnie teraz przygotowuje odmowę Stanom Zjednoczonym.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців.
Putin boi się powiedzieć wprost prezydentowi Trumpowi o tym, że chce kontynuować tę wojnę, chce zabijać Ukraińców. Dlatego w Moskwie wymyślają warunki wstępne dla rozejmu, aby ten w ogóle się nie wydarzył, albo żeby rozmowa o nim trwała jak najdłużej.
Тому вони там в Москві обставляють ідею фіксії такими перемовинами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайбільше.
Putin często tak robi, że nie mówi nie wprost, ale tylko opóźnia i paraliżuje normalne decyzje.
Путін часто так не каже ні напряму, але робить так.
To jest kolejna rosyjska manipulacja.